Fatalnie.
Teraz ja.
Ja cały czas do niego jakby podchodzę i próbuję się dowiedzieć, co tam, na ile.
A powiedział ci, czy coś już próbowali?
Nie?
Nie? A przyznają się? Ty byś się przyznała mamie?
Mama ze mną nie rozmawiała tak.
A ze mną też nie. Właśnie te...
Te czasy jednak były jednak inne.
No ja z młodą próbuję, ale ona czasami takie: mama, fuj, przestań.
Aha.
Albo to jest nasza sprawa. Nasze drinki przyszły.
Nasze drinki, tak.
Ja pierdzielę, myślałem, że ją usnę tak.
No, jedziemy łeb w łeb.
Wiesz, boję się trochę też o ten alkohol, nie jednak, bo po alkoholu to, wiesz, głupawka, ona... Przypuszczam, że nigdy nie piła, chociaż nie wiem, bo parę razy spała u koleżanek ostatnio, więc... Znaczy ufam, że nie, ale wiesz, no na takiej imprezie, gdzie nie ma rodziców, nie ma kontroli, a tam na pewno będzie alkohol. Boję się tego towarzystwa, boję się, no wszystkiego, co się tam może wydarzyć, tak? Alkohol, używki, no mogą wszystkiego spróbować tego, czego im nie wolno po prostu na co dzień. Ja im powiedziałam, chcecie koncert, nie ma problemu, tutaj sobie coś wybierzcie, pojedziemy, czy zawiozę was, odwiozę, potem mnie zadzwonicie, nie muszę tam być, nie ma problemu, nie? Ale oni nie chcą. Nie wiem, czy chodzi bardziej o ten koncert, czy bardziej o to, żeby się spotkać.
Według mnie bardziej, żeby byli sami gdzieś pojechać, no.
I dalej. A ty sprawdzasz Dawida, gdzie tam śpi i tak dalej?
Ja mam w telefonie jego lokalizację.
No. Czyli nie jest w stanie gdzieś tam pokłamać się i dobrze o tym wie.
Nie, nie, nie.